Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym wideo pokażę, jak usunąć kod PIN z Windowsa jedenaście. Dobrze, uruchomimy sobie komputer i aby się zalogować, trzeba podać numer PIN, który się ustawiało podczas instalacji systemu Windows. Jednak ustawienie tego kodu było na nas podczas instalacji wymuszone, nie dało się pominąć tego kroku. I teraz podczas każdego uruchomienia komputera musimy ten kod PIN wpisywać. A dziś właśnie pokażę, jak go usunąć. Także logujemy się do komputera, wpisujemy nasz kod PIN i następnie przechodzimy do ustawień. I jeszcze co ciekawe, nie możemy tego PIN-u ściągnąć w taki normalny sposób. Wejdźmy w konta i opcję logowania i mamy tutaj wybrany PIN. Wybieramy PIN. Jest zmień numer PIN. Możemy go zmienić, ale usuń tę opcję logowania, już jest wyszarzone i niedostępne. I w taki prosty, powiedzmy to, sposób intuicyjny nie możemy tego zrobić. Ale ja pokażę Wam, jak to zrobić w inny sposób. Klikamy w ustawieniach na konta. Stąd wybieramy Twoje informacje. Następnie zjeżdżamy na dół. O, i tutaj mamy opcję zmień, zamiast tego zaloguj się za pomocą konta lokalnego przy opcji konto Microsoft. Klikamy ten link. Czy na pewno chcesz przełączyć się na konto lokalne? Tutaj konto Microsoft, które utworzyliśmy podczas instalacji systemu Windows i które również, którego również utworzenie było na nas wymuszone podczas instalacji. Teraz przełączymy właśnie to na konto lokalne. Klikam dalej. Wpisuję mój kod PIN. I teraz nazwa użytkownika prosi nas o wpisanie ponownie. Możemy sobie wpisać też inną nazwę. Sobie wpiszę Lenotech.
Nie chcę hasła, chcę, żeby mi się komputer uruchamiał automatycznie sam, bez żadnego hasła. Jeśli chcemy hasło, no to wpisujemy hasło. Klikam dalej i następnie wyloguj się i zakończ. Następuje wylogowanie. Zalogowanie, zaloguj. I system się uruchomił. I jeszcze, żeby Wam pokazać, że nie ma już rzeczywiście pinu, wyłączę komputer i uruchamiam ponownie. I teraz czekamy i komputer powinien uruchomić się i zalogować automatycznie, bez proszenia o jakikolwiek PIN. I dokładnie tak się stało. Mamy już uruchomiony system i nie pytało nas o numer PIN. Także to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego wideo. Jeśli było dla Ciebie przydatne, daj subskrypcję, daj łapkę w górę, zostaw komentarz. I zapraszam do oglądania moich innych i kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.